Jak widzieliście wczoraj, byłem mocno zaskoczony, że Chińczycy nadają po polsku, no i że można to u nas odbierać osiem tysięcy kilometrów od nich. No, wykorzystują odbicie od jonosfery. Wczoraj było na sześć tysięcy dwadzieścia kiloherców, ale znalazłem, że nadają też o tej samej porze na siedem trzy zero pięć. No to posłuchajmy.
中国国际广播电台。
Chińskie Radio Międzynarodowe. Mówi Pekin. Tu Chińskie Radio Międzynarodowe. Serdecznie zapraszamy do wysłuchania audycji poświęconej chińskiej tradycyjnej muzyce. Chiński pop music.
No dobra, to zobaczmy jeszcze, co leci na sześć tysięcy dwadzieścia. Tylko wyczekajmy na jakiś stosowny moment.
Mili słuchacze, serdecznie witamy Państwa w programie muzycznym Chińskiego Radia Międzynarodowego. Zaprezentujemy Państwu utwory wykonywane na tradycyjnych chińskich instrumentach muzycznych.
No i wygląda, że leci dokładnie to samo. Po prostu równolegle nadają to samo na dwóch częstotliwościach. No pewnie w zależności jaka jest propagacja, tak żebyśmy się mogli przełączyć na tą częstotliwość, na której będzie lepiej. Mają skubani rozmach. Nadają w ponad dwudziestu językach. Dzisiaj słyszałem nawet czeski i albański, a przed chwilą był niemiecki. Toż to cały sztab ludzi musi pracować w tym radiu. No, robi wrażenie.